Czy kiedykolwiek straciłeś wszystko z powodu dobrze opowiedzianego kłamstwa? Straciłam stanowisko, na które pracowałam siedem lat i co najgorsze, na rzecz kogoś, kto nawet nie wiedział, co robi. Jestem Isadora Lewis. Albo byłam kierowniczka wywiadu operacyjnego w międzynarodowej firmie logistycznej. Dopóki kobieta z wyćwiczonym uśmiechem i recyklingowym C V nie zdecydowała, że moje miejsce należy do niej. Na początku wyglądała jak kolejna statystka w teatrze korporacyjnym. Ale studiowała każde moje słowo jak instrukcję z podręcznika i w końcu podpisała moją pracę tak, jakby była jej własnością. Kiedy to zauważyłam, było już za późno. Zostałam zdegradowana. Uciszona. Wymazana. Ale wtedy dostałam e-mail. I właśnie tam wszystko się zmieniło. Zostań do końca, bo to, co usłyszysz, to nie tylko o oszustwie. To o tym, co się dzieje, gdy ktoś próbuje ukraść nie tylko twoje stanowisko, ale twoją historię. Ale kontynuujmy z tą historią, która wydaje się fikcją. Nie mam zwyczaju ufać instynktowi. Jestem z tych, które wolą arkusze kalkulacyjne od przeczuć, dane od podejrzeń. Ale było coś w Bianca Travassos, czego tysiąc dashboardów nie mogłoby wyjaśnić. Po przejrzeniu plików zadzwoniłam do jedynej osoby, która zna mój poziom tolerancji na niesprawiedliwość i mój destrukcyjny potencjał, gdy zostanie uruchomiony, mojej kuzynki Clary. Claire jest prawniczką korporacyjną, ale ma duszę detektywa i kwaśny humor. To z nią się wygadywałam zawsze, gdy ktoś w pracy dawał mi taką konstruktywną sugestię przebraną za sabotaż. Bianca Travassos, tak? Powtórzyła, podczas gdy wyjaśniałam. Typ, który żyje z recyklingu pracy innych i prezentuje się jako oświecona sektora. Dokładnie. Tylko że teraz ma dokumenty, które utworzyłam, podpisane przez nią. I została awansowana na tej podstawie. Isa, to nie tylko nieetyczne. To może być oszustwo. A jeśli powiem ci, że użyła części mojego projektu integracji flat jak gdyby był jej, podczas gdy oryginalny plik jest na moim dysku firmowym, z wcześniejszą datą i zarejestrowanym autorstwem? Claire nawet nie oddychała. Masz zrzuty ekranu? Mam wszystko. Więc będziemy się bawić w zwracanie tego, co twoje. Ale ze stylem. Znam Klarę. Kiedy mówi ze stylem, oznacza to, że zrobimy to w najbardziej legalnie zawstydzający sposób. Podczas gdy ona przygotowywała opinię prawną wewnętrzną, przebraną za komunikację techniczną dla compliance firmy, postanowiłam obserwować. Bianca już paradowała po korytarzach, jakby była założycielką firmy.
Mijała mnie, nie ukrywając tonu wyższości. I oczywiście używała całych fragmentów moich wypowiedzi na spotkaniach, nawet nie oddychając między jednym plagiatem a drugim. Musimy utrzymać odporność logistyki zgodnie z przewidywalnością klienta, powiedziała na callu. Mój tekst. Moje słowa. Mój slajd. Ale popełniła błąd. Nie wiedziała, że wszystko rejestrowałam. Poprzednie wersje, e-maile zatwierdzające, protokoły spotkań. Każdy przecinek technicznie datowany i przypisany. Kompletna historia i niepodważalna tego, co było moje. Różnica między mną a nią polega na tym, że ja gram na czas. Bianca gra na improwizację. I miała się utopić we własnych inscenizacjach. W oczach firmy Bianca była wcieleniem innowacji. Przynosiła nowe pomysły, moje, zwinne rozwiązania, też moje, i nazywała siebie przyrodzonym liderem, mimo że ledwo umiała zarządzać harmonogramem bez mylenia deliverables z oczekiwaniem. Dyrektor, który ją awansował, Enric Vaz, był typem, który nie znosił bycia zaprzeczywanym. Miał fobię przed asertywnymi kobietami, szczególnie tymi, które wiedziały więcej niż on, co, przyznaję, nie było takie trudne. Enric był pierwszym, który zignorował sygnały. Albo może był pierwszym, który się na to zgodził. Tymczasem Bianca kontynuowała swoją teatralną wspinaczkę. Wymyśliła protokół transformacji strategicznej i, ku mojemu zdziwieniu, wysłała e-mail do całego zespołu prosząc, żeby unikali angażowania mnie w krytyczne decyzje obszaru, ponieważ byłam w procesie relokacji. Tłumaczenie? Chciała mnie całkowicie wymazać. Ale problem z zawieraniem z kimś, kto buduje po cichu, polega na tym, że nigdy nie wiesz, co zostało zaplanowane za kulisami. Claire poradziła mi, żebym dalej działała normalnie. Pozwól jej popełniać błędy. Jej typ zawsze popełnia. Ale dokumentuj wszystko, mówiła. I to robiłam. Każdy e-mail podpisany moim pomysłem robiłam screenshoty i zapisywałam. Każde spotkanie, gdzie prezentowała coś, co znajdowało się w moich wcześniejszych dokumentach, nagrywane. Każdy kolega, który podejrzewał, ale milczał, notowany. Aż pewnego dnia, w pokoju kawowym, spotykam Andrę, starszego analityka procesów. Podchodzi, trochę zakłopotany. Isa, mogę cię o coś zapytać? Jasne. Bianca konsultowała z tobą ten system śledzenia z aktualizacją w czasie rzeczywistym? Bo pamiętam, jak pokazywałaś mi ten model w zeszłym semestrze. Ale dzisiaj prezentowała go, jakby to była jej nowość. Uśmiechnęłam się.
Tak, Andre. Stworzyła to w zeszłym tygodniu. Niesamowite, prawda? Wytrzeszczył oczy. Kradnie twoje pomysły. Nie tylko kradnie. Podpisuje. A Anrik udaje, że nie widzi. Albo może widzi i woli tak. Andre rozejrzał się i powiedział coś, co mnie zaskoczyło. Mam zapisy, z kiedy nam prezentowałaś ten pomysł. Jeśli chcesz, wyślę ci. Wyślij. Tego samego dnia dostałam historię z Teams z datą, godziną, załączonymi plikami i nagraniem spotkania, gdzie wyjaśniam funkcjonalność, z Andre i trzema innymi obecnymi. Teraz nie miałam tylko dowodu dokumentalnego. Miałam świadków. Zaniosłam wszystko do Clary. Odetchnęła głęboko, zadowolona. Perfekcyjnie. Teraz mamy dowód autorstwa, dowody niewłaściwego użycia i pominięcia przez kierownictwo. Dostarczymy to strategicznie. I publicznie. Co masz na myśli? Zrobimy to w sposób, który najbardziej denerwuje, przez compliance. I z kopią dla komitetu zarządzania. Anrik oszaleje. A Biankę się zawali. Bo taki typ ludzi podtrzymuje teatr tylko dopóki nikt nie podnosi kurtyny. I tak plan zaczął wychodzić z trybu cichego do trybu bezlitosnego. Doniesienie nie zostało złożone z rozgłosem. Zostało wysłane w raporcie technicznym liczącym czternaście stron, opracowanym przez Klarę, z precyzyjnym, zimnym i niepodważalnym językiem. Adresowane do działu compliance, z kopią dla Komitetu Etyki, wewnętrznego prawnego i oczywiście dla C E O, który zawsze mówił w przemówieniach noworocznych, że wartości są przed wynikami. Chcieliśmy zobaczyć, czy wiedział, o czym mówi. Załączyliśmy raport na wewnętrznej platformie donosów, gdzie każde zgłoszenie otrzymuje protokół i musi być oficjalnie zarejestrowane. Nic nie mogło być zignorowane. Trzy dni później system potwierdził odbiór. A cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Tymczasem Bianca dalej była na szpilkach. Prezentowała wyniki, które jeszcze nie zostały wykonane, montowała prezentację ze zrzutami ekranu moich arkuszy kalkulacyjnych i, wisienka na torcie, używała fraz, które napisałam w poufnym raporcie, żeby zaimponować dyrektorowi finansowemu. Właśnie wtedy jeden z wątków pobocznych ujawnił się bez mojej ingerencji. Renata, kierowniczka H R, która zawsze traktowała mnie z szacunkiem, zaprosiła mnie na rozmowę poza firmą. Powiedziała, że nie może rozmawiać w siedzibie. Spotkanie odbyło się w dyskretnej kawiarni, pod wieczór. Isa, nie mogę się oficjalnie angażować, ale nazwisko Biancy pojawiło się w doniesieniu o plagiat w poprzedniej pracy. Odeszła stamtąd po cichu, z ugodą. Żartujesz? Nie.
A wiesz, co jest najgorsze? Doniesienie, które wysłałaś, już dotarło do C E O. I nie spodobało mu się to, co zobaczył. To dało mi potwierdzenie, którego potrzebowałam. Bianca nie była tylko kłamliwą oportunistką. Była recydywistką. A teraz była w centrum sieci, która zaczynała się zaciskać. Tymczasem Enrique, dyrektor, który ją awansował, zaczął zachowywać się dziwnie. Odwoływał spotkania, znikał z calów i zaczął wszystko delegować na Biance. Wydawało się, że chowa się za swoim stworem. I zrozumiałam, wiedział, że bomba nadejdzie. Tylko nie wiedział kiedy. W następnym tygodniu dyrekcja poinformowała o wewnętrznym audycie procesów strategicznych, twierdząc, że przeglądają autorstwo ostatnich propozycji i realignują przepływy innowacji. Powiedzieli, że to rutyna. Ale wiedziałam, to nie była rutyna. To była konsekwencja. Wewnętrzny audyt został ustanowiony z pozorami procesu technicznego, ale wszyscy wiedzieli, w powietrzu czuć było kryzys. Bianca zaczęła chodzić bardziej spięta po korytarzach. Motywacyjne frazy się zmniejszyły, automatyczny uśmiech zmienił się w prostą linię. Czuła. Kurtyna się podnosiła. Z każdym dniem wymagano więcej e-maili, przeglądano spotkania, odzyskiwano prezentacje. I, jak można było oczekiwać, nazwiska przypisane do propozycji zaczęły różnić się od danych technicznych. Arkusze kalkulacyjne podpisane przez Biancę, ale z metadanymi utworzenia w moim imieniu. Prezentacje rzekomo napisane przez nią, ale pochodzące z mojego dysku firmowego. Komitet nie zwlekał z identyfikacją wzorca. A wzorzec był jasny, zbudowała swoją wspinaczkę na mojej pracy. Ale prawdziwy punkt zwrotny nie pochodził z arkusza kalkulacyjnego. Pochodził z nazwiska. Zewnętrzny e-mail dotarł do prawnego firmy, podpisany przez byłą koleżankę Biancy z poprzedniej firmy. Tytuł: Bianca Travassos i historia fałszowania intelektualnego. Relacjonowała, jak Bianca robiła dokładnie to samo w innym dziale, kopiowała rozwiązania, zmieniała nazwiska, prezentowała się jako nowa kreatywna liderka, aż została odkryta. Ugoda rozwiązania została zawarta po cichu, pod klauzulą nieujawniania. Ale teraz, w obliczu recydywy, poczuła się moralnie zobowiązana ostrzec. To był koniec linii. Enrique został wezwany na nadzwyczajne spotkanie z C E O i prawnym. Trzy godziny zamknięty w szklanej sali. Wyszedł stamtąd z opuszczonymi ramionami i oczami bez skupienia. Następnego dnia złożył rezygnację z powodów osobistych. Bianca jeszcze próbowała się opierać. Wysłała e-mail do dyrekcji, zarzucając złą wolę z mojej strony, powiedziała, że środowisko stało się wrogie i że wszystko to tylko nieporozumienie techniczne.
Odpowiedź? Oficjalny komunikat komitetu. Po analizie zostało udowodnione, że doszło do niewłaściwego wykorzystania własności intelektualnej, pominięcia źródeł i poważnego naruszenia etyki. Pracowniczka zostanie zwolniona ze skutkiem natychmiastowym. Ze skutkiem natychmiastowym. Dwa słowa, które zabrzmiały jak symfonia w moich słuchawkach. W dniu odejścia Bianca minęła mnie na korytarzu. Po raz pierwszy nie próbowała się uśmiechać. Ani udawać. Po prostu odwróciła wzrok. Ja? Dalej szłam. Nie mówiąc nic. Jedyna rzecz, którą pozwoliłam sobie na ucieczkę, to krótki uśmiech. Ale szczery. Powiedz mi, czy ktoś kiedyś ukradł ci pracę, ktoś, kto tylko umiał pozować na kompetentnego? Skomentuj tutaj, skąd oglądasz, i powiedz, czy spotkałeś kogoś jak Biankę? A co najgorsze, kogoś jak Enrique? Subskrybuj kanał i podziel się swoim doświadczeniem. Historie jak ta są bardziej powszechne niż myślisz i muszą być ujawniane. Kontynuujmy, bo upadek Biancy będzie przykładny. Wszystko, co pokazałam, że Bianca robiła, spowodowało więcej wstrząsów niż oczekiwała dyrekcja. Komitet Etyki musiał przejrzeć wszystkie projekty dostarczone w ciągu ostatnich sześciu miesięcy. Wartość ponad dwóch milionów była powiązana z rozwiązaniami opartymi na skradzionych pomysłach i w konsekwencji całe planowanie strategiczne zostało poddane rewizji. To, co miało być tylko zwolnieniem pracowniczki, przekształciło się w kryzys reputacji. A nazwisko, które najczęściej pojawiało się w raportach autorstwa, ostatecznie było moje, Isadora Lewis. Dostałam e-mail od C E O w niedzielę wieczorem. Isadora, byłem osobiście zaangażowany w ustalanie faktów. Chcę podziękować za Twoją postawę, Twoją integralność i Twój profesjonalizm w obliczu sytuacji. Jesteśmy świadomi niesprawiedliwości, której doświadczyłaś, a także niezbywalnej wartości Twojej pracy dla firmy. Tłumaczenie. Potrzebujemy Cię, ale nie wiemy, jak przeprosić. Dwa dni później zostałam wezwana na spotkanie z tymczasowym dyrektorem operacyjnym. Atmosfera była krępująca, ale dyplomatyczna. Isadora, chcielibyśmy przywrócić Twoje stanowisko i autonomię. Chcemy też, żebyś bezpośrednio uczestniczyła w nowym komitecie do spraw uczciwości, aby uniknąć podobnych sytuacji w przyszłości. Słuchałam tego wszystkiego w milczeniu. A co z publicznym uznaniem autorstwa projektów? Zawahał się. To może być uzgodnione. Sporządzimy notatkę wewnętrzną, formalnie uznając twój wkład. Wewnętrzną?
Odwrócił wzrok. Isa, naprawdę nie chcesz tego wynosić na zewnątrz, prawda? Uśmiechnęłam się, z całą pogodą kogoś, kto dokładnie wie, jakiego bólu drugi próbuje uniknąć. Nie martw się. Już zabrałam to tam, gdzie trzeba było, w miejsce, gdzie prawda nie musi krzyczeć. Ona tylko musi być pokazana. Wstałam z krzesła. Wskazałam na drzwi. Ach, i następnym razem, gdy pomyślicie o usunięciu kogoś ze stanowiska z powodu restrukturyzacji strategicznej, upewnijcie się, że nie awansujecie oszusta na nóżkach. Wyszłam z sali, nie oglądając się za siebie. Nie potrzebowałam już stanowisk. Odzyskałam to, co naprawdę miało znaczenie, imię, które do mnie należy. Po burzy przyszły zaproszenia. Zaproszenia, które, ironicznie, nigdy do mnie nie dotarły w latach, gdy po prostu dostarczałam wyniki w milczeniu. Firmy konsultingowe proszące o wykłady na temat uczciwości korporacyjnej. Mniejsze firmy chcące mentoringu strategicznego. Uniwersytety prosząc o moją obecność w panelach dyskusyjnych na temat etyki w przywództwie. Odmówiłam przez pierwsze trzy tygodnie. Nie z arogancji, ale dlatego, że nadal musiałam przetrawić to, co przeżyłam. I nie chodzi tylko o ból niesprawiedliwości, ten już znałam. To, co musiałam przetworzyć, to jak bardzo jest się niedocenianym po prostu za to, że nie wpasowuje się w formułę podlizywania. W międzyczasie wróciłam do swojej rutyny. Ale z jedną zmianą. Przyjęłam propozycję kierowania Komitetem do Spraw Uczciwości, z jedynym wymogiem, całkowitą autonomią. Jeśli chcieli mnie jako przykład etyki, to niech dadzą mi wolność przekształcenia kultury wewnętrznej. I to właśnie zrobiłam. Zaczęłam od wdrożenia systemu śledzenia autorstwa opartego na blockchain, niemożliwego do sfałszowania lub zmiany. W mniej niż trzy miesiące liczba cudownych pomysłów powstających z niczego spadła prawie do zera. Ciekawe, prawda? Claire, moja kuzynka, obserwowała wszystko z mieszaniną dumy i oburzenia. Wiesz, co mnie irytuje, Isa? To, że musiałaś być sabotowana, pokrzywdzona i praktycznie wykopana, żeby być poważnie słuchana. Wiem. Ale teraz, gdy wysłuchali, już nie zapomną. A Biankę? Mówią, że próbowała pozwać firmę za szkody moralne. Ale bez dowodów, bez reputacji i bez argumentów, myślę, że tylko zyskała dodatkowy ból głowy.
Enric? Zniknął. Ale przynajmniej teraz wie, że restrukturyzacja strategiczna może być strzałem we własną stopę. Claire się zaśmiała. Śmiech krótki, ale szczery. W międzyczasie, wewnątrz firmy, zaczęłam widzieć małe, ale znaczące zmiany. Nieśmialsi koledzy zaczęli prezentować pomysły bez strachu, że zostaną przechwycone przez sprytnych menedżerów. Analitycy poczuli się swobodnie, aby prawidłowo przypisać autorstwo projektów. I po raz pierwszy pojawiła się nowa kultura prawdziwych zasług. A ja? Ponownie nawiązywałam kontakt z sobą. Wróciłam do pisania. Wznowiłam osobisty projekt artykułów o etyce na rynku korporacyjnym. Udzieliłam jednego wywiadu, jedynego, dla niezależnego portalu, gdzie mówiłam bez złości, ale stanowczo, o tym, co to znaczy być kobietą, kompetentną i niewidzialną w kulturze, która nagradza pozorowanie. Powiedziałam między innymi, prawda nie musi być performatywna. Ona tylko musi być spójna. I prędzej czy później ona wygrywa. I po raz pierwszy usłyszałam siebie mówiącą to bez potrzeby czegokolwiek udowadniania. Tylko stwierdzając. Nie musiałam nikogo niszczyć. Tylko czekałam, aż struktura podtrzymująca kłamstwo sama się zawali. A gdy to się stało, już zbudowałam, danymi, stanowczością i strategicznym milczeniem, fundament własnego wzlotu. Choć odwróciłam sytuację wewnętrznie, nadal pozostawała jedna sprawa, oficjalne i publiczne uznanie projektów, które zostały wykorzystane bez mojej zgody. Dyrekcja obiecała notatkę wewnętrzną i oczywiście udawała, że zapomniała. Protokoły zostały odłożone, spotkania odwołane, terminy przesunięte. I dobrze znam tę taktykę, obiecać, żeby uspokoić. Zwlekać, żeby wymazać. Ale to, o czym zapomnieli, to że już nie potrzebowałam firmy. To firma potrzebowała mnie. Podczas gdy Komitet do Spraw Uczciwości nabierał siły, firmy z zewnątrz zaczęły konsultować się ze mną bezpośrednio. Jedna z nich, międzynarodowy startup z siedzibą w Irlandii, zaprosiła mnie do kierowania globalnym departamentem etyki operacyjnej. Z potrójnym wynagrodzeniem, całkowitą swobodą twórczą i kontraktem z klauzulą autonomii. Skonsultowałam się z Klarą. Pokazałam warunki. Isa, to jest to, na co zasługujesz. Ale nadal myślisz o tej notatce, prawda? Myślę. Bo oni muszą się nauczyć, że nie wystarczy wyrzucić problem. Trzeba naprawić szkody. To żądaj. Jeden jedyny raz. A jeśli nie przyjdzie, zrób to sama. Właśnie to. Wysłałam jeden e-mail.
Suchy. Bezpośredni. Chciałabym przypomnieć, że publiczne sprostowanie dotyczące autorstwa projektów nadal jest w toku. Jeśli do piątku nie będzie stanowiska, zrobię to na własną rękę, na podstawie już zarejestrowanych oficjalnych dokumentów. E-mail krążył. H R zadzwonił do mnie w mniej niż dwie godziny. Isadora, komunikat jest przygotowywany. Opublikujemy do jutra. To tylko kwestia zatwierdzeń. Uśmiechnęłam się. Oczywiście. Czekam do piątku. Jak poinformowałam. W czwartek po południu, o siedemnastej dwadzieścia dziewięć, notatka została opublikowana. Zawierała moje imię na pierwszym miejscu, szczegółowo opisywała projekty mojego autorstwa i oficjalnie uznawała popełnione naruszenie etyczne. Bez bezpośrednich wzmianek o Bianie, oczywiście. Ale wszyscy tam wiedzieli, o co chodzi. W piątek rano odpowiedziałam prostym dziękuję. I podpisałam list z wypowiedzeniem. Mój list z wypowiedzeniem nie był dramatyczny. Nie musiał być. Był obiektywny, elegancki i chirurgicznie niewygodny dla tych, którzy wciąż wierzyli, że zostanę z wdzięczności. Szanowna dyrekcjo, po ostatnich wydarzeniach i w obliczu restrukturyzacji kulturowej, w której brałam udział, rozumiem, że wypełniłam rolę, która mi przypadała. Dziękuję za możliwość i opuszczam to miejsce z pewnością, że uczciwość jest rzeczywiście jedyną zrównoważoną drogą, nie tylko dla firm, ale i dla ludzi. Z poważaniem, Isadora Lewis. Wysłałam o ósmej zero dwa. O ósmej trzydzieści siedem zadzwonił C E O. Isadora, nie spodziewaliśmy się tego. Jesteś pewna? Jestem. To nie jest impuls. To decyzja. I, jeśli pozwolisz, to zakończenie, na które ta historia zasługuje. Mogę zapytać, dokąd idziesz? Tam, gdzie prawda jest ceniona od pierwszego dnia, a nie po zgłoszeniu. Cisza po drugiej stronie linii. Życzę powodzenia. Już je mam. Ale i tak dziękuję. Wiadomość rozeszła się szybciej niż notatka ze sprostowaniem. Kobieta, która została niesprawiedliwie zdegradowana. Której pomysły zostały skradzione. Która milczała, ujawniła, wygrała i w końcu wyszła zwycięsko. Koledzy, którzy wcześniej obserwowali wszystko w milczeniu, zaczęli mnie szukać. Niektórzy, żeby przeprosić za to, że nic nie powiedzieli. Inni, żeby podziękować za to, że odzyskali własną odwagę, widząc, jak stawiam czoła systemowi. W piątek moje biurko powitała anonimowa kartka. Dziękuję za przypomnienie nam, że kompetencja nie przeprasza. Narzuca się.
Zachowałam ją. W ostatnim dniu założyłam te same ubrania, które miałam na spotkaniu, gdy mnie zdegradowano miesiące wcześniej. Tylko teraz postawa była inna. Nie obronna. Zamykająca. Gdy przechodziłam obok dawnego biura Bianki, teraz pustego, wzięłam głęboki oddech. Nie było w tym przyjemności. Była ulga. W recepcji spotkałam Renatę, menedżerkę H R, która ostrzegała mnie o przeszłości oszustki. Uśmiechnęła się. Zajęło to czas. Ale przepisałaś tę historię po swojemu. Tak. I z właściwym zakończeniem. I wyszłam. Bez oklasków, bez przyjęcia, bez muralu. Ale z szacunkiem, który istnieje tylko wtedy, gdy prawda wygrywa, nie musząc krzyczeć. Dziś piszę tę relację ze swojego nowego biura. Widok na morze, międzynarodowy zespół, prawdziwa autonomia, nie to piękne słowo, którego używają toksyczne firmy, żeby ukryć mikrozarządzanie. W nowej firmie nikt nie pyta mnie, jak tu dotarłaś? Już wiedzą. Po wynikach. Po postawie. Po jasności. Nie musiałam opowiadać swojej historii, żeby być brana poważnie. I może to był największy szok ze wszystkich. Uświadomienie sobie, ile energii zmarnowałam, próbując być słuchana przez tych, którzy słuchali tylko pochlebców. Komitet do spraw uczciwości, który pomogłam założyć, nadal funkcjonuje. Otrzymuję wiadomości od czasu do czasu. Mówią, że teraz są przejrzyste kryteria, śledzenie autorstwa i zero tolerancji dla plagiatu. Świetnie. Niech to będzie lekcja, nie tylko dla firmy, ale dla wszystkich, które myślą, że etyka to slajd na wprowadzeniu. Bianca zniknęła z rynku. Jej teczka jest oznaczona w więcej niż jednej firmie. Jej imię teraz nosi to, co próbowała rzucić na moje nieufność. Anrik? Plotki mówią, że otworzył konsultację, ale nikt nie wie dokładnie, co robi. Może ponownie uczy się, co znaczy przywodzić. A może po prostu ucieka od własnego odbicia. A ja? Ja urosłam. Nie dlatego, że byłam ofiarą oszustwa, ale dlatego, że postanowiłam nie być wspólniczką milczenia. Doszłam do końca. Sama na początku, ale z towarzystwem na końcu, wszystkich tych, którzy nauczyli się ze mną, że sprawiedliwość korporacyjna też się buduje. A gdy pytają mnie, czy zrobiłabym to wszystko ponownie, odpowiadam tylko, bez wątpienia. Ale następnym razem bez ostrzeżenia. Tylko z działaniem. Miesiące później otrzymałam anonimową wiadomość przez sieć zawodową: nie znasz mnie, ale twoja historia dała mi odwagę. Zgłosiłam kradzież projektu. Po raz pierwszy zostałam wysłuchana.
Uśmiechnęłam się. Zamknęłam laptopa, wzięłam głęboki oddech. To nie chodziło o zemstę. To chodziło o otwarcie drogi tam, gdzie próbowali mi zamknąć drzwi. A teraz inne kobiety, inne głosy wchodzą tą drogą. Bez strachu. Bez maskarady. Prawda nie potrzebuje megafonu. Ona tylko potrzebuje przestrzeni. A gdy ta przestrzeń zostanie zdobyta inteligencją, nikt jej nie wymaże. Jeśli kiedykolwiek twoja kompetencja została zakwestionowana, twój pomysł skradziony lub twoja godność uciszona w firmie, ta historia jest dla ciebie. Skomentuj tutaj, jeśli przeżyłeś coś podobnego do tego, z czym zmierzyła się Isadora. Ile Biank widziałeś wspinających się po plecach innych? Ilu Henryków udawało, że nie wiedzą? Twoja historia ma znaczenie. I może być głosem, którego ktoś potrzebuje, żeby zareagować. Subskrybuj kanał, udostępnij tę narrację i pamiętaj, prawda nie krzyczy. Prawda dowodzi. A gdy dowodzi, ucisza wszystkich fałszywych bohaterów. Do następnego razu.